Dotknij, by zacząć zabawę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zaczynamy zabawę. Spójrzcie tutaj. O, rozkręcacie się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pokażcie, jak świetnie się bawicie. Wow, ekstra imprezka. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Skacz i łap, albo uciekaj. Szczęściarze. A teraz gorzko, gorzko. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnia fotka i idziemy na jednego. Odbierz swoje zdjęcie.